Feel the beat, let the rhythm take you over. Move.
Bo zaczarowałaś tamtej nocy mnie. Tylko tobie oddam zakochane serce swe. Cały świat położę tylko u twoich stóp. W mych marzeniach już na zawsze będziesz przy mnie tu. Bo zaczarowałaś tamtej nocy mnie. Tylko tobie oddam zakochane serce swe. Cały świat położę tylko u twoich stóp. Już na zawsze będziesz przy mnie tu.
Norda F M.
Holiday, so beautiful. Take me to a place called paradise.
Holiday, so beautiful. Listening to the sound and closing my eyes.
Europejska prezydent Maja Sandu w drugiej turze zdobyła ponad pięćdziesiąt pięć procent głosów. Wygrała mimo gigantycznej korupcji politycznej stosowanej przez zwolenników współpracy z Moskwą. Oszuści coraz częściej wykorzystują sztuczną inteligencję. Przekonał się o tym nasz reporter Maciej Szefer.
Sprytny bot najpierw obiecał mi niższe rachunki za prąd, a potem próbował zmusić do spotkania.